Muszę przyznać, że obserwowanie dzikiej gęsi to bardzo duża przyjemność. Jest coś fantastycznego i magicznego w tym, jak te ptaki setkami podrywają się w górę, jak tworzą klucze, i potem jak lecą na zimowiska. W tajemnicach knii opowiemy Wam o tych niestrudzonych podniebnych wędrowcach. Zapraszam na opowieść o dzikiej gęsi. Na obserwacje dzikich gęsi wybraliśmy się do Parku Narodowego Ujście Warty Koło Słońska w województwie Lubuskim. Każdego roku w czasie przelotów zatrzymują się tutaj dziesiątki tysięcy tych ptaków. Przylatuje ich tutaj tak wiele, bo park leży na trasie migracji. Dodatkowo ogromne rozlewiska są wyśmienitym miejscem na nocny odpoczynek i zebranie sił przed dalszą podróżą. Ptaki, które będziemy obserwowali, to przede wszystkim nasza rodowita gęś Gęgawa, a także goście z dalekiej północy. Dzikie gęsi, które pojawiają się wiosną i jesienią na terenie Polski, to przede wszystkim ptaki, które lecą ze Skandynawii i z dalekiej Rosji. Sienią lub wiosną usłyszymy donośne gęganie nad naszymi głowami, możemy być pewni, że właśnie przylatują gęsi zbożowe albo białoczelne. Te dwa gatunki są na przelotach w Polsce najliczniejsze. Ich ojczyzną jest Tajga i tundra na dalekiej północy. Stąd wyruszają w podróż, tutaj także wracają na lęgi. Obie gęsi wędrują na zimowiska w Europie Środkowej i Zachodniej. Bywa, że w czasie łagodnych zim zatrzymują się również w Polsce. W czasie przelotów zatrzymują się u nas na dużych obszarach wodnych. Dziesiątki tysięcy tych ptaków zlatują się między innymi na rozlewiska Biebrzy oraz do parku Ujście Warty. Zanim gęsi dotrą do celu swojej podróży, muszą przelecieć wiele kilometrów. A trasa nie zawsze jest przyjazna. Silne wiatry, deszcze, mgły, czasem nawet śnieg. Aby ją pokonać, potrzebna jest specjalna technika latania. Tak zwany klucz, czyli formacja, jaką ptaki tworzą w locie, w dużym stopniu ułatwia gęsiom podróżowanie. Klucz, w którym lecą dzikie gęsi, nie bez powodu ma kształt odwróconej litery V. Taki układ powoduje, że napór powietrza największy jest z przodu, dlatego klucz prowadzą osobniki najsilniejsze. One oczywiście zmieniają się w trakcie przelotu. Osobniki najsłabsze lecą z tyłu klucza w tak zwanym tunelu powietrznym. W ten sposób oszczędzają po prostu siły. Obserwacje gęsi przebywających na chwilowym postoju w czasie wędrówki najlepiej wybrać się wczesnym rankiem. Wtedy ogromne tabuny tych ptaków wzbijają się w górę i lecą na żerowiska. Fantastyczny. Widok olbrzymie klucze gęsi ciągną, ciągną na żerowiska. Gęsi są gatunkiem monogamicznym. Raz dobrana para pozostaje ze sobą na całe życie. Gęsi łączą też bardzo silne więzi rodzinne. Białoczelną, czyli tak zwaną białoczułkę poznamy po tym, że ma charakterystyczną białą plamę nad dziobem. Osobniki starsze mają również takie poprzeczne, ciemne pasy na piersiach i pomarańczowe wiosła, czyli nogi. Gęś zbożową, czyli tak zwaną zbożówkę poznamy po tym, że ma ciemną nasadę dzioba i ciemny koniec tego dzioba, natomiast w pośrodku ma taki pomarańczowy pasek na dziobie. Jedyną gęsią lęgową z tych gęsi, które tutaj się pojawiają jest nasza krajowa gęś gęgawa. Gęgawę poznamy po tym, że jest większa od tych gęsi i ma pomarańczowo-różowy dziób. Rozlewiska, torfowiska, wagienne tereny i podmokłe obszary to właśnie miejsca, które najchętniej na popas wybierają goście z północy. Właśnie na takich terenach zatrzymuje się gęś Białoczelna, o której już Wam wcześniej opowiadałem. Ta gęś leci z północy Rosji i dociera aż do Holandii. Z kolei gęś Zbożowa, zbożówka, to ta z takim charakterystycznym dziobem z pomarańczowym paskiem, ona leci także z tundry i tajgi. I dociera aż na Węgry. Nasza rodowita gęgawa w tym samym czasie również wybiera się na wędrówki i dolatuje między innymi aż do Hiszpanii. Duże ilości dzikich gęsi to nie tylko piękny element dzikiego krajobrazu, to też niestety straty ekonomiczne. Dzikie gęsi żerują bowiem najchętniej na świeżych, jesiennych zasiewach zbóż oraz o Dlatego od wieków polowania na te ptaki stały się jesienną łowiecką tradycją. Sukces łowiecki wymaga niebywałego doświadczenia w ich podchodzeniu, bo gęsi to bardzo ostrożni wędrowcy, potrafiący łowce wypatrzeć nawet z kilkuset metrów. Poznaliśmy już tryb życia dzikich gęsi, poznaliśmy ich zwyczaje. Teraz pora dowiedzieć się tego, czym dzikie gęsi są dla łowiectwa. Ze mną jest pan Zbigniew Barejko Myśliwy Daszbur. Witam Daszbur. Dlaczego poluje się na dzikie gęsi? Dzikie gęsi są gatunkiem łownym w Polsce 3. Polowanie na gęsi odbywa się od września do grudnia. Jest to w zasadzie bardziej związane z przeżyciami estetycznymi, bo gęś nie ma znaczenia gospodarczego. Pozyskuje się bardzo mało gęsi. Różne źródła mówią, że w granicach 2000-5 tysięcy sztuk w Polsce. Także nie jest to gatunek, który ma jakieś znaczenie gospodarcze, tak jak powiedziałem. Czyli jest to bardziej polowanie, które jest obcowaniem z przyrodą. Tak, obcowanie z przyrodą. Każdy z myśliwych, z obserwatorów przyrody czeka na ten moment, kiedy wiosną, pojawią się pierwsze, pojawi się pierwsze gęganie. Rozwiastuje to nadejście wiosny. Drugi etap, taki, który łączy się z gęsią, jest okres jesienny. Kiedy to gęsi ze wschodu uciekają, wziastuje to nadejście zimy. Tam robi się zimno, gęsi wracają na swoje zimowiska. Pamięta pan takie swoje polowanie na gęsi, które najbardziej zapadło panu w pamięć? Tak, pamiętam, to było na w rozlewiskach Biebrzy. Fantastyczne miejsce. Cudowne. Wszystkie ptaki, jakie tylko można było zaobserwować na przelotach, można było spotkać. Fantastyczne przeżycie. Strzeliłem wtedy tylko jedną gęś, bo akurat nie było większych zapotrzebowań ani... A poza tym zachłysnąłem się tą przyrodą. Pierwszy raz tam byłem. Nie miałem więcej odwagi pozyskać żadnej innej. Czy gęsi robią jakieś szkody, jeżeli chodzi o gospodarkę taką rolną? Polsce gniazduje około, też źródła mówią, około, około 1,5 tysiąca do 3000 tysięcy par. Rozmieszczone w województwach zachodniopomorskich i dolnośląskich, głównie na zachodzie kraju. Szkody nasilają się w okresie przelotów, kiedy z północnego wschodu przylatują do nas gęsi. I ta ilość sięga według szacunków do 250 tysięcy, i wtedy szkody mogą być dotkliwe. Kiedy oziminy w, tej, w tym czasie już są e, zielone, gęsi zalatują, żerują, czynią dotkliwe szkody. Dziś swojej wędrówce podążają w kierunku Europy Zachodniej i my również też za nimi troszeczkę powędrujemy. Jesteśmy w tej chwili w Niemczech i zobaczymy gdzie tutaj zatrzymują się na swoje żerowiska. Każdego ranka gęsi z Parku Narodowego Ujście Warty, gęsi wędrowne, białoczułki i gęsi zbożowe, a także gęgawy, lecą na żerowiska. Żerują po stronie niemieckiej, właśnie tutaj, na takich polach obsianych oziminą. Żerują również na, polach, na ściętych polach kukurydzy. Pozostają tutaj właściwie przez cały dzień, tutaj właśnie żerują, i wracają na nocleg na stronę polską. Michał, to powiedz, jakie gęsi tutaj do Was przylatują? Oprócz gęsi gęgawy, która jest naszym rodzimym gatunkiem, który odbywa tutaj lęgi, mamy w parku gości, gości z, dalekiej, z dalekiej północy. Z dalekiej tak? północy tak. To jest gęś zbożowa oraz gęś białoczelna. I to właściwie to jest tak różnie, trudno powiedzieć, który jest więcej, której mniej. Poza, to, jest, to, jest, to są podstawowe te gatunki, które tworzą. Te, tak, najpopularniejsze, tak? które tworzą te ogromne stada. Te gęsi tutaj przylatują na popas. Taka przerwa w ich wędrówce do zachodniej Europy. Tak, zatrzymują się tutaj, odpoczywają, nabierają troszkę pewnie masy, no, no bo troszeczkę sobie podjedzą tutaj. No i lecą, i lecą dalej. Jak dużo tych gęsi przylatuje? To pewnie każdego roku to jest inna liczba, prawda? Bo to się zmienia. Tak, tak, to jest to trudno, trudno przewidzieć, jak, jak w danym roku będziemy mieli liczebność, ponieważ to jest uzależnione od wielu wielu czynników. Po pierwsze od jakichś warunków pogodowych, a także od sytuacji, sytuacji hydrologicznej, jaka tutaj panuje. No bo jeżeli no, nie, nie, nie ma sfiących warunków do, do odpoczynku i do żerowania, no to pewnie ptaki omijają to miejsce. I Taką rekordową ilość, no to zanotowaliśmy około 160 tysięcy, to są rzędu dziesiątków tysięcy liczebności. No dobrze, to pójdźmy teraz, zobaczmy, jak wyglądają te miejsca, gdzie te gęsi się zatrzymują, gdzie spędzają noc a potem wylatują na żarowiska. W są ślady gęsiej bytności. Widzę, że odchody jeden, jeden na drugim. To są takie charakterystyczne gęsie bobki zielone, prawda? Tak. to widać, że się zasmakowały w tutajszej trawie. Mm -hmm. trawie. Tu Czy jeszcze pióro, Proszę. A, no właśnie. Kolejny ślad. tu są pióra Gęsiej bytności. I mamy masę, masę tropów, e, tropów. Ślady, ślady stóp gęsich. Proszę tutaj jakaś wycieczka. szła, Proszę. A tu mamy cały, całą pielgrzymkę. Cała pielgrzymka. Gęsią. Michał, dlaczego gęsi wybierają właśnie takie bezkresne przestrzenie? Yy, takie wielkie poldery, to chyba chodzi o bezpieczeństwo. Yy, po pierwsze o bezpieczeństwo, ale może o tym za chwilę, bo. Yy... Jeżeli to są miejsca, gdzie one żerują, no to takie potężne obszary mamy w dużych dolinach zalewowych i gdzie, gdzie są użytkowane jako, jako łąki, tak? E, no i to bezpieczeństwo. Otwarta przestrzeń daje im możliwość za, e, zauważenia e, zbliżającego się drapieżnika dużo wcześniej. Tego, tak, tego tak, mają dystans, i, mają dystans. I, i widzą, one mają My bardzo dobry wzrok. próbowaliśmy podejść takie stado gęsi białoczelnych, no niestety nie udało się nam zbyt blisko podejść tych, tych ptaków woza, podrywały się do góry, no, pięknie to wyglądało, no, ale chcieliśmy e, troszeczkę bliżej podejść, żeby chociażby przez lornetkę e, dokładnie zobaczyć te ptaki. No niestety są bardzo, bardzo ostrożne. Wzrok, wzrok mają doskonały, no, to jest sztuka naprawdę podejść podejść takie duże stado. Spektakularny widok, przepięknie podrywa się takie wielotysięczne stado, ale dzisiaj myślę, że ta, ten rozwój optyki daje nam takie możliwości, że możemy z daleka przez lunetek, czy chociażby właśnie przez lornetki obserwować sobie stada, nie płosząc tych, tych ptaków i obserwując ich w naturalnym środowisku. Powiedz mi jeszcze dochodem. taką rzecz, gdzie one nocują? No bo one tutaj, widzieliśmy, że te stada tutaj siadają, a gdzie one lecą na nocleg? Te miejsca również służą im jako nocleg, natomiast częściej nocują w zachodniej części parku, ponieważ tam jest więcej wody. No i ta woda daje im dodatkowe bezpieczeństwo, gdzie, gdzie tam jest mniejsza penetracja i, i przez drapieżniki, i, i, przez, i przez człowieka, Tamten teren jest zamknięty, to jest teren parku narodowego, tam nie wolno tak naprawdę nikomu wchodzić, no ale ta presja dla pieczników też jest tam zdecydowanie mniejsza. Witam serdecznie, Benoit. Dzień dobry, Marcin. W dzisiejszym odcinku Tajemnic Kniei zapraszam na potrawę z królika. Królik w naszej polskiej kuchni nie jest bardzo popularny, a szkoda, bo to mięso, które jest lekko strawne, zawiera mało cholesterolu, polecane jest dzieciom, osobom starszym. My zaproponujemy dzisiaj królika w śliwkach suszonych z dodatkiem boczku. W takim razie do dzieła. Na dodajemy sól i pieprz, potem smar smarujemy euh, musztardą każdy kawałki. Teraz już euh, kawałki ulika na patelni. I smażymy na złoty koloru. Teraz dodajemy um, boczek. Okay. Smażymy. Dodajemy cebulę, czosnek. Dodajemy czosnek na patelnię. Ok, a teraz dodajemy e, mąkę. A teraz to czas dodać wino białe. I na koniec kliwki suszone. I gotujemy na wolnym ogni ogniu przez 45 minut. Ok, dodajemy jeszcze trochę uh, wina i trochę bulionu. i będzie gotowy zapiąć na sieni. Mm, super! Teraz na koniec dodajemy śmietana, śmietany, jeszcze mieszalny. Teraz rzućmy na, na talerze. Jeszcze sos. To gotowe. Widzę, że królik już gotowy. Mogę spróbować? Tak, proszę bardzo. A więc spróbujemy. Mm, Fantastyczny, to jest sos musztardowy? Tak, bo czuję, czuję musztardę mm, wspaniałe jeszcze raz polecam królika, chude mięso. Bardzo zdrowe, bez cholesterolu. Naprawdę warto. Dziękuję właśnie. Dziękuję bardzo. Duża część gęsich przelotów ma miejsce nocą. Ptaki rozpoznają kierunek wędrówki według układu gwiazd. Noc gęsi wybierają przede wszystkim ze względów bezpieczeństwa. Takim przelotom nie zagrażają bowiem ataki skrzydła tych drapieżników. Żeby być świadkiem gęsich przelotów, wcale nie trzeba daleko wyjeżdżać. Wystarczy, że czasem wiosną lub jesienią wyjdziecie po prostu w nocy lub wieczorem na balkon, i niewykluczone, że wtedy nad waszymi głowami rozlegnie się takie właśnie gęganie. Gdy spojrzycie w niebo, zobaczycie czarną przestrzeń z gwiazdami, ale tam wysoko, wysoko nad wami lecieć będą gęgawy, zbożówki, białoczułki.